Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam w kolejnej audycji kulinarnej przy mikrofonie Dorota Wojeńska. Dzisiaj kurczak w sosie słodko-kwaśnym. I potrzebne będą pierś kurczaka, albo podwójna jedna, albo dwie pojedyncze. Ja mam akurat bardzo dużą, więc będzie jakby jedna poniekąd pojedyncza. Dwie papryki, najlepiej żółta i czerwona, cebula, ocet winny i to jest bardzo istotne, żeby był ten ocet winny, on ma trochę inny posmak. Jak dodamy takiego zwykłego octu, nie wiem, nie próbowałam, ale wolałabym nie próbować. <laughs> Ketchup, cukier, no i woda i ryż. W przepisie jest mowa o tak zwanej miksturze, o której powiem później. Najpierw będę kroiła cebulę, kurczaka, no i paprykę. Potem podsmażę cebulę z kurczakiem, dodam do tego paprykę, a później... Aha, i jeszcze jedna rzecz, ananasy. Zapomniałam o ananasach. <laughs> No, a później będę już mówiła na bieżąco, co robię. Dobra, biorę sobie dość duży garnek. Leję trochę oleju. Biorę deskę, nóż i oczywiście cebulę. I znowu ją przekrajam na pół. Będę ją myć później trochę. Także obiorę ze wszelkich dziwnych właśnie i końcówki odcinam. I tym razem cebulę muszę kroić tak, no raczej większe kawałki, ale co ważne, żeby rozdzielić te warstwy cebuli. Idę ją umyć. Jeszcze jest taki sposób, żeby nie szczypało w oczy. Zamoczyć nóż w zimnej wodzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie zawsze mi się chce to sprawdzać. W sensie nie zawsze mi to się sprawdza tak, jak to powinno być. No na mnie sposób z zamoczeniem noża w zimnej wodzie jakoś nie bardzo działa. Ale to nic. Paprykę też będę kroiła w raczej większe kawałki. Teraz się zabiorę za kurę. Kroję taką większą kostkę.
Tu po drodze są różne dziwne rzeczy. Ja to muszę odseparować. Jeszcze tu jakiś kawałek skóry, tłuszczu, czegoś. Dobra, idę umyć te papryki. Jeszcze poszukam jakiejś małej miski na paprykę, ponieważ jej teraz dodawać nie będę. I znowu muszę przekroić na kilka części, żeby wydobyć pestki. Mam tu sobie na szczęście jakąś reklamóweczkę na śmieci. Jest to bardzo wygodne. Się nawet nie muszę schylać do kosza, tylko potem sobie to wszystko wywalę. Papryka jeszcze ma takie błonkę jakby taką dziwną. Nie umiem tego tak jednoznacznie określić, ale coś w tym stylu. No dobra, to mam 8 takich kawałeczków. No i też to kroję w takie większe raczej kawałki, ale też bez przesady. Na szczęście z tego co pamiętam, ananasa mam w kawałkach, więc po prostu jedna rzecz mi odchodzi. Chociaż ananasa to dość prosto się kroi, więc... Dobra, i ostatni paseczek. I zaczynam smażyć. Biorę jakąś łyżkę. To jest jakoś za mało, ale dobra, może być. I pokrywkę. Jeszcze sobie ketchup zdejmę. W opisie też jest, że jak się tam cebula zarumieni, to dodawać papryki, więc też poczekam, aż ona trochę zmięknie. Wtedy no, już trochę zmiękło. Więc mogę dorzucić tej papryki. Teraz doleję do tego troszkę wody, jak papryka się już tu trochę smaży i to się będzie dusiło. Trochę się to chyba posmaży, no ale trudno. I sobie to dam na mały gaz, w sensie najmniejszy. I to niech się dusi. A ja może otworzę ananas, przygotuję sobie. Dobra, one są w kawałkach, muszę je jakoś oddzielić. Też trochę ananasa będzie, więc całkiem fajnie. Stawię ryż. Zaraz będę robiła tajemniczą miksturę. Dobra. I trochę soli do tej wody na ryż.
Teraz tak zobaczę, jak to się dusi. No dobrze. Jest w porządku. Biorę sobie jakiś kubeczek. Przepis na miksturę jest następujący. 3 łyżki keczupu, 2 łyżki octu winnego, łyżka cukru i trochę wody. Przy czym trochę wody jest niestety nieokreślone. To znaczy trochę wody, więc ja będę trochę tak po swojemu, no, to doprawiać. Można oczywiście dać więcej mikstury, tylko zachować proporcje. Ja tu mam taką średnią łyżkę, więc myślę, jak ten ryż, jak ten ryż. Woda się zaczyna gotować. Dobra. Dobra. Wyszło coś dziwnego, ale... O. No, teraz się podusi z tą miksturką. No to muszę teraz chwilę odczekać. Zobaczę, jak tam ryż. Ryż się gotuje. Fajnie, bo nie dałam za dużo octu i to nie jest aż takie strasznie ekstra kwaskowate. Woda się gotuje i... A, bo to mały palnik jest. No i myślę, że ryż można pomału wyciągać. Pomału będę to doprawiać już. A standardowo pieprz, sól. Razem nie muszę, tak jak w chili con carne jakieś tam. I nie trzeba tych, nie wiem, ostrych papryczek albo czegoś tam ostrzejszego, tylko po prostu. Wyłączyłam ryż. Cukru, skoro już wszystkiego dodałam z mikstury, to i cukru też dodam. Dobrze. Teraz jest faktycznie słodko-kwaśne. Jeszcze się chwilę niech poddusi z tym wszystkim. Ja go sobie schłodzę, żebym go w ogóle mogła wyjąć. Zobaczę, jak to się dusi. Co to się w ogóle z tego zrobiło. Soli tu się dodaje niewiele. Ja dodałam odrobinkę więcej i teraz mam z tego niezłą zabawę po prostu. O, nie jest na szczęście aż tak tragicznie z tą solą. No ale jednak już ten posmak trochę się zepsuł. Istnieje też prawdopodobieństwo, że dodam ryżu, to się trochę zmieni. No i potem ta potrawka się przegryzie trochę z sobą, bo to jednak słodkie rzeczy, słone rzeczy, kwaśne, no to kiedyś pamiętam, jak robiłam, to na drugi dzień smakowała dużo lepiej niż tego dnia, którego robiłam, także akurat w tej potrawce jest to bardzo prawdopodobne, że tak się stanie. Aczkolwiek z solą bym faktycznie uważała. Myślę, że ja już tu niewiele zmienię w tym momencie.
Teraz coś zaczęło się. Dobra. Mogę <clears throat> ryż dodawać. No dobra, i mieszam. Cóż to będzie? Mam nadzieję, że ryż dość znacząco zmienił sytuację. Tak, ryż znacznie. Dobrze, super. W tej audycji to już by było wszystko. Dziękuję za uwagę.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.